Dzień dobry, nazywam się Radosław Bulejak, jestem radcą prawnym w Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Epidemia wirusa SARS-CoV dwa spowodowała zamrożenie gospodarki. Polski rząd zdecydował się na wprowadzenie szeregu dofinansowań, ulg, zwolnień i innych środków pomocowych. Wszystkie te wsparcia ym, zawierają szereg warunków, które musi spełniać przedsiębiorca. Są one bardzo różnorodne i niejednolite. Z informacji prasowych, a także wypowiedzi przedstawicieli Ministerstwa Finansów, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wynika, że po ustaniu stanu epidemii zostaną wszczęte kontrole, które mają na celu sprawdzenie, czy przedsiębiorca odpowiednio wydał uzyskane wsparcie, a także czy to wsparcie mógł uzyskać. Dlatego na obecnym etapie bardzo istotne jest przygotowanie się już, zebranie odpowiedniej dokumentacji, ale także analiza sytuacji przedsiębiorcy, czy to, czy spełnia on warunki, które są przewidziane przez ustawę. Jeśli chciałbym w tym swoim wystąpieniu poruszyć tak, trzy problemy, które mogą się pojawić w trakcie kontroli i należałoby je przeanalizować już teraz przed samym jej wszczęciem, aby być dobrze przygotowanym. W pierwszej kolejności chciałbym wskazać, że tarcze antykryzysowe, tarcze, kolejne jej iteracje opierają się na pojęciu negatywnych konsekwencji ekonomicznych. Aby uzyskać wsparcie, ustawodawca wskazuje, że przedsiębiorca musi ponieść takie negatywne konsekwencje ekonomiczne. Przykładowo, wskutek poniesienia negatywnych konsekwencji ekonomicznych przedsiębiorca może uzyskać prawo do rezygnacji z uproszczonych zaliczek, które są ustalane, jeżeli chodzi o dochód z poprzedniego roku. Ma także prawo do zrezygnowania z prawa z ulgi na złe długi w podatku dochodowym. Także, co jest istotne dla przedsiębiorców obecnie, poniesienie takich konsekwencji skutkuje tym, że dochodzi do przesunięcia terminu do złożenia deklaracji podatku dochodowego, ale także w daninie solidarnościowej do pierwszego czerwca. Jak należy zatem rozumieć poniesienie negatywnych konsekwencji ekonomicznych? Pojęcie to wydaje się, że powinno być rozważane na gruncie przepisów o rachunkowości, czyli należy wziąć pod uwagę całą sytuację finansową przedsiębiorcy spółki. Nie tylko kwestie na przykład dotyczące zobowiązań publiczno-prawnych, ale także kwestie posiadanych wierzytelności, długów spłaconych, opłaconych faktur, terminowości tych wierzytelności, działań podjętych. Dlatego bardzo istotne jest obecnie zebranie dokumentacji w postaci zysku, rachunków strat za okres stanu epidemii, a także przykładowo inne bilanse. Jeżeli chodzi natomiast o to pojęcie w toku postępowania, które może być przedmiotem analizowania, wydaje się, że zasadne byłoby powoływanie się przez przedsiębiorcę na zasadę orzekania na korzyść przedsiębiorcy, podatnika. Zasada przyjaznej wykładni uregulowana jest zarówno w ordynacji podatkowej, a także w prawie przedsiębiorców, co powoduje, że istnieje tutaj ochrona dla przedsiębiorcy, mimo tego, że to pojęcie ma charakter niedookreślony. Kolejnym pojęciem niedookreślonym jest przeciwdziałanie COVID dziewiętnaście. Tutaj posługuje się takim pojęciem ustawa w zakresie ulgi badawczo-rozwojowej, a także I P Box. Chodzi tu w głównej mierze o wydatki, które należy ponieść, które może ponieść przedsiębiorca i zaliczyć jako koszty uzyskania przychodu już na bieżąco. Tak? Tylko te wydatki muszą być kwalifikowane w taki sposób, że związane na przeciwdziałanie COVID dziewiętnaście, czyli te prace, które są tworzone, nowe tutaj przedmioty mogące być przedmiot, objęte tutaj prawami ochronnymi, muszą być związane z przeciwdziałaniem COVID dziewiętnaście. Oznacza to, że nie wydatki, które może ponieść przedsiębiorca na rzecz swoich na przykład pracowników, na rzecz swojego przedsiębiorstwa, no nie będą kwalifikowane.
Ustawodawca wskazuje, że te wydatki, te wytwory poniesionych kosztów wydatków muszą być tutaj zrealizowane na rzecz podmiotów trzecich, na przykład Agencji Rezerw Materiałowych. Kolejnym pojęciem jest kwestia dotycząca obrotu gospodarczego. No, spadek tego obrotu gospodarczego może być tutaj podstawą do uzyskania wsparcia z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, ale także z, od starosty w ramach dofinansowania na pewne koszty czy uzyskania mikropożyczki. Spadek obrotu gospodarczego jest pojęciem, którym nie posługuje się tutaj prawie żadna ustawa. Obrót gospodarczy nie jest zdefiniowany ani w ustawach podatkowych, ani w ustawach rachunkowości. Wydaje się, że powinno się przyjąć rozumienie ekonomiczne. Dlaczego? W przypadku obrotu rozumianego na gruncie podatku dochodowego jako suma przychodów może być wliczony także kwestia dotycząca sprzedaży środków trwałych. Sprzedaż środków trwałych powoduje obniżenie tego przychodu albo podwyższenie, zależy w jakiej konfiguracji, bo może być nabycie także środka trwałego. E, Więc wtedy trudno uznać, że doszło do spadku obrotu gospodarczego w związku z e, tutaj z COVID. No istnieje duże ryzyko. W przypadku podatku od towarów i usług, podatku V A T, taki obrót gospodarczy może być objęty sprzedaż incydentalną. Dlatego rozumienie ekonomiczne jako tutaj wartości prawa, które posiada przedsiębiorca, powinno być najwłaściwsze. Ale warto tutaj zauważyć, że w ramach tego obrotu trzeba liczyć go w sposób wartościowy lub ilościowy. Więc przedsiębiorca może odpowiednio tutaj ustalać, jaki sposób liczenia obrotu jest dla niego prawidłowy. Związane jest to, że nie każda branża opiera się na dużej ilości sprzedaży tutaj albo nabywania usług, a gdyż na przykład sama sprzedaż, sam produkt jest wysokiej wartości, musiała obniżyć tą wartość. No to już jest cecha charakterystyczna dla danego obszaru rynku sprzedaży.
I końcowy element to jest kwestia dotycząca pomocy publicznej. Zasadniczo zgodnie z przepisami unijnymi pomoc publiczna jest zakazana. Państwo nie może dofinansowywać swoich podmiotów, swoich przedsiębiorców, ponieważ mogłoby to zakłócić tutaj konkurencję. Zgodnie z artykułem sto siedem i sto osiem Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej Komisja Europejska może jednak zatwierdzić taką pomoc publiczną, jeżeli okaże się, że pomimo tego, że występują pewne skutki zakłócenia, możliwe jest pogodzenie to z zasadą swobodnego przepływu towarów i usług. Pomoc publiczna może mieć charakter pomocy de minimis, ale także pomocy publicznej w ramach programów pomocowych. Obecnie wiele programów jest już notyfikowanych, na przykład tarcza finansowa tutaj dla mikro i małych, średnich przedsiębiorców. Jeżeli chodzi o dużych przedsiębiorców, jeszcze ta tarcza całościowo nie została, ten cały program nie został zaakceptowany przez Komisję Europejską. Jaki jest problem związany z pomocą publiczną? Otóż należy pamiętać o tym, że taka pomoc jest ściśle ewidencjonowana, cały czas kontrolowany jest sposób jej tutaj wykorzystania tej pomocy. Dlatego istotne jest, aby pamiętać, że każdy program pomocowy rządzi się swoimi zasadami. W przypadku środków z Polskiego Funduszu Rozwoju w ramach tarczy finansowej jednym z elementów jest odpowiednie określenie statusu przedsiębiorcy. Czy jest mikro, małym, średnim przedsiębiorcą. I tutaj pojawiły się duże wątpliwości, jak to liczyć. Ostatecznie Polski Fundusz Rozwoju stwierdził, że sposób liczenia zatrudnienia, sposób liczenia obrotów powinien być oparty na powiązaniach kapitałowych, zgodnie z rozporządzeniami Komisji Unii Europejskiej dotyczących pomocy de minimis, czyli takiej niewielkiej pomocy. Co powoduje, że no jednak jest duża część przedsiębiorców, których działają w ramach grupy kapitałowej, czy po prostu w ramach dużej ilości powiązań. Taka część przedsiębiorców zostaje wyłączona z programu dla sektora M Ś P, musi ubiegać się o dofinansowanie dla dużych przedsiębiorców, które już nie jest tak uproszczone, jeżeli chodzi o jej uzyskanie.
I można jeszcze tutaj w ramach kwestii dotyczących pomocy publicznej, ale jeżeli chodzi o inne wsparcia, no, wskazać na marginesie na kwestii samych oświadczeń. Ustawodawca zdecydował się na ograniczenie pewnego formalizmu, chociaż tutaj jest kwestia sporna w tym zakresie, i stwierdził, że będzie opierał się na oświadczeniu. Te oświadczenia jednak są obwarowane odpowiedzialnością karną. Dlatego w sytuacji, kiedy okaże się tutaj przedsiębiorca, że jednak nie spełnia pewnych warunków, a było złożone oświadczenie, dla jego bezpieczeństwa osób prowadzących tutaj, kierujących przedsiębiorcą, przedsiębiorstwem, spółką, jest niezwłoczne zawiadomienie tutaj właściwego organu i poprawa takiego oświadczenia i zwrot, ewentualny zwrot tej pomocy, aby uchronić się od odpowiedzialności karnej. Szanowni Państwo, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że te informacje były pomocne i jeżeli pojawią się jakiekolwiek wątpliwości i w tym zakresie, serdecznie zapraszam do współpracy z naszą kancelarią. Dziękuję.